Maria, la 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 la. Twój typowy stary na wakacjach. Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie YouTube, jak się macie? Tak to jest, że po wielu biznesach, po wielu perypetiach, które odbywaliśmy w symulatorach wszelakich, nadszedł czas na relaks. Poczekajcie, usiądę tutaj sobie, żeby chwilę, kurwa, ty! Żeby chwilę z wami pogadać, bo może jesteśmy na wakacjach, może się relaksujemy, może w tej chwili tafla tej wody jest spokojna, niczym mętne jezioro, na które patrzymy, ale łapki w górę trzeba zostawiać pod odcinkiem, bo kolejny dzień przygód nadciąga. Znaczy w tej chwili jest noc, ale za chwilę słońce wstanie i wyruszymy. Póki co, no to co? Sauna była rozpalona, grill był rozpalony, sąsiadka została Nieważne, to tam nie liczy się to, co się dzieje na imprezach w finlandzkim lesie, no to zostaje w finlandzkim lesie. Do tego byliśmy na wielkiej przebieżce, gdzie przejechaliśmy dosłownie na drugą stronę jeziora mopikiem i wróciliśmy z powrotem. Chyba, jeśli dobrze widzę, chyba przy tamtym domku byliśmy, dokładnie tak. Tam zajechaliśmy i wróciliśmy i nawet tam gdzieś byłem przez chwilę, także kawał drogi. A dzisiaj? Dzisiaj to w pierwszej kolejności chciałbym udać się do naszej sąsiadki i tym razem porządniej wykosić trawę i zgarnąć od niej nie tylko kosiarkę, ale też broń, bo chciałbym też tutaj na mojej działce skosić sobie trawę i później iść na polowanie, upolować jakiegoś jelenia i zobaczyć, czy jakimś nożem albo coś takiego będziemy w stanie tego, no po prostu sobie jakiś ten, na grilla wrzucić, nie? Jakąś dziczyznę albo coś w tym stylu, albo sarninę, o, w ten sposób. Także ten, wstawaj i idziemy to ogarnąć. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Biorę chyba latarkę. Nie, latarka jest do góry, bo jest zimno, a jak będziemy przez las szli, to żeby nas coś nie napadło, no nie? Nie mogę, nie mogę, nie mogę! Jasny. O, dobra, mogę. Nieważne. Pięknie. I jestem gotowy. Tylko pytanie jest, bardzo mi brakuje w tej grze, wiecie czego? Możliwości po prostu wsadzania w kieszeń, no nie? Takiej po prostu latarki. No nie, no wydaje mi się, że taki przedmiot ze spokojem w kieszeni mógłby, że na przykład teraz pójdę do tej sąsiadki i wszystko fajnie, pięknie, ale jak pójdę do tej sąsiadki, to chciałbym też jednak mimo wszystko, jak będę wracał, na przykład pchał kosiarkę, to chciałbym też tą latarkę ze sobą zabrać, a nie będę w stanie tego zrobić, więc smutno z tego powodu. Albo jakiegoś plecaczka, no to by się bardzo przydało. Bo gra jest naprawdę takim sympatycznym sandboxem. Nie wiem, czy po prostu ja jestem jakoś skrzywiony albo coś w tym stylu, ale generalnie rzecz biorąc jest totalna chillera. Jeszcze bym dodał kilka możliwości, na przykład zbierania grzybów, większej, bardziej rozbudowanej mechaniki gotowania, bo chyba na chwilę obecną tylko jedno ciasto można ugotować i tam wiadomo grilla. Ja już bym był naprawdę zadowolony. I jeszcze coś, żebym mógł jakoś tak zbierać, nie wiem, na przykład głowy odcinać osobom, które zastrzelę i je kolekcjonować u siebie w piwnicy. Znaczy co? Nie, nie ta gra. Oczywiście. W nocy też może, ale jaki klimacik tutaj jest w nocy. Ale no nie wiem, no bardzo mnie po prostu ukaja. Nie wiem, czy jest takie słowo. Ukaja. Wizja takich wakacji, czy to na jakichś Mazurach, czy w finlandzkim lesie nad jeziorem, pośrodku niczego, z bardzo małą ilością populacji dookoła. Ty, to by było coś. No bo w sumie Budda, zanim go zamknęli, no to robił loterię na samochody. Lexi Chaplin robiła loterię na wypad do Los Angeles z nią. To może ja zrobię loterię na wypad do finlandzkiego lasu nad jezioro, do drewnianej chatki na tydzień z dobrodziejem. <laughs> Ale kilka obowiązkowych zasad. Cały czas musimy być w majtkach, cały czas musimy walić browary i coś jeszcze się wymyśli. Taką loterię zrobić, wydaje mi się, żeby były kozak. No, jak ktoś chce brać udział w loterii, to nie trzeba kupować losu, tylko trzeba ten... Kurwa! Łapkę w górę trzeba zostawić. Babcia! Babcia! Babcia, wstawaj! Babcia! Babcia! Babcia, bo ja trawę chcę skosić. A mogę już jej teraz zacząć kosić trawę i jak ona wstanie, to od razu mi da nagrodę? Możemy tak zrobić, że tą latarkę tutaj, kurde, zostawię. O. I już zacznę po prostu kosić trawę po ciemku? Babka ma twardy sen, no. Biorę od razu ten. Tutaj cyk. Na pewno się babcia nie zdenerwuje, że o 3:00 w nocy jakiś psychopata... A nie, już jestem ubrany, myślałem, że cały czas w majtkach biegam. Jakiś psychopata przychodzi i zaczyna jej kosić <laughs> trawę o 3:00 w nocy. Babcia, bo pomyślałem, że będziesz chciała, żeby ci trawę skosić, <laughs> więc... Była taka historia gdzieś, chłop się włamał na czyjąś posesję i zaczął właścicielowi trawę kosić. A to była, nie, była taka... To chyba nawet w Wielkiej Brytanii chłop ostatnio został złapany jako notoryczny włamywacz, który włamywał się do domów ludzi, nic nie kradł, tylko na przykład robił pranie, gotował sobie obiad, jakieś prace w ogródku ogarniał, takie małe rzeczy, nie? I tam laurki zostawiał właścicielom i tak <laughs> dalej. I właśnie za to go skazali, no. Nie mogę tego przycisku, kurwa. O, weszło, dobra, weszło! Dobra, lecimy. Szybko tutaj to obkosimy, lada moment. I będzie dobrze.
No i teraz by się przydała taka latarka na głowę, no nie? Boże, Boże! Bo do jeziora wlecę. Babcia na pewno się nie pogniewa, że o 3:00 w nocy zaczęliśmy kosić jej trawę. Na pewno nie. Tutaj też tył chyba trzeba obkosić, bo inaczej będzie się czepiać babsko, że... O! <laughs> Babcia mówi, piorunie, co hałas robisz? <laughs> Babcia kurwa mówi, nie da się spać, Boże, tłukło i tłukło <laughs> tą kosiarką. O, babciu, nie przejmuj się, no, muszę to zrobić. Może z nią pogadam na wszelki wypadek, że już robię tą robotę, wezmę tego questa, nie? Panie redaktorze, śpię sobie spokojnie w mojej chatce pośrodku niczego, nad finlandzkim jeziorem. Nagle się budzę, a tam takie a to ten chłop z chałupy kilometr dalej mi tutaj na posesji trawę kosi i nie mogę z jakiegoś powodu się ruszyć. Bo tutaj coś się skiepściło. Babciu, babciu, babciu! Słuchaj.
Martikaisen kattelen, ketä täällä järven ympärillä. Joo.
Pewnie. Nie ma problemu, babciu. Ogarnę, ogarnę. Ogarnę. Bo tutaj coś się zacięła ta maszyna, cholera. Dobra, weszło. W samych gaciach choć. No właśnie myślałem, że jestem w samych gaciach, ale nawet nie wiem, kiedy się ubrałem. Chyba wczoraj po naszej podróży, albo bohater sam się ubrał? Może we śnie się ubrałem, nie wiem. Szybciutko ogarniemy, bo potrzebujemy broni. Bo ja mam co prawda shotguna, nie? Ja wiem, że mam broń. Będziesz mi pisać, że mam broń, ale babcia nam daje taki sztucer. Aż tego sztucra lepiej się będzie polować. Zobacz, słoneczko wstaje. Ale jak prawdziwy, kurde, mąż stanu. Ej, no jak ślicznie, spójrzcie na to słońce wstające. No hopie. Tak to można, nie? Z samego rana kosić trawę. Gdyby tylko człowiek potrzebował tylko tak jak mój bohater w grze 20 minut snu. Ale by człowiek więcej rzeczy zrobił, nie? Wyobraźcie sobie mieć tak w skali życia te ekstra 6, 7, 8 godzin więcej czasu na dobę? Bo potrzebujesz tylko 20 minut, żeby się wyspać? Szalona akcja, nie? By była. Na, na, la, la. O! Co się stało? A, w ten wichajster wjechałem. No tak, ale reszta ludzi ma dalej 8 godzin spania? No to jeszcze lepiej, masz przewagę wtedy. To jeszcze lepiej. No bo jakby wszyscy tylko 20 minut, no to wiadomo, że jakby konkurencyjność na rynku, nie? Względem tego, jak spożytkujesz ten czas, by była lepsza. Ale w momencie, jak tylko ty masz taką supermoc, że potrzebujesz tylko, nie wiem, 20 minut, żeby się tak w pełni wyspać, taki idealny sen, hopie. Pomyśl, ile więcej gier komputerowych mógłbyś przejść. <laughs> I mam nadzieję, że będę mógł później zalać, nie? Tą kosiarkę.
No latarkę będziemy musieli zostawić, no bo jakoś tą kosiarkę będzie trzeba... No i wiatrówkę też, kurde. Nie, no tutaj łódką będzie trzeba podjechać. Czy ja będę w stanie wsadzić na łódkę kosiarkę? I ją bezpiecznie przetransportować do nas? Symulator koszenia trawy. A był taki, no, Lawn Mowing Simulator. Ciekawe, czy można kierownicę do niego podpiąć. Nie, no to w farmingu sobie zrobimy sianokosy. Zrobić farming simulator? Challenge? Ale tylko hoduję trawę. Nic innego. Ty, to ciekawe, czy ja będę mógł skosić trawę na swojej posesji, jak to jest taka już predefiniowana trawa do skoszenia. Bo zobaczcie, no tutaj na przykład wjadę i nie kosi tej trawy. No, to ciekawe, czy ta trawa, która jest u mnie na posesji, to będzie skaszalna w ogóle. Czy twórcy przewidzieli, że jakiś psychopata będzie grał w ich grę i będzie za punkt sobie zajęciowy wyznaczał, że chce skosić trawę kosiarką, którą ma sąsiadka na swojej posesji. Musimy to przetestować. Ale najpierw oczywiście zrobimy transport kosiarki łódką. To też będzie ciekawe. O, paliwo się skończyło. A mi jeszcze zostało, ty. Babcia! Bo paliwo się skończyło. Skąd ja mam paliwo zabrać?
Vielä työn alla.
Musimy chyba z chałupy zabrać ten paliwo, co? Musimy się wrócić po paliwo, ale to łódką przylecę w takim razie. Kurde, ostatnio mi starczyło, żeby wszystko skosić. Ej, no bez kitu będzie trzeba w takim razie tak. Wachę na łódkę, łódką tu podpłynąć, później załadować to wszystko na łódkę, wrócić do nas i później będzie trzeba chyba tym. Ty, a jak ja? No będzie trzeba do sklepu, nie? Do tej pompy paliwa, żeby zatankować. Chyba tam było, nie? Żeby zatankować też kanister. No właśnie chyba, właśnie kosiarki chyba nawet nie mogę podnieść, więc ja nie wiem, jak ja ją załaduję na łódkę. Bez kitu. A co to? O kur... bunkier. Wódkę znaleźliśmy. I ziemnioki. Lepionka do ziemnioków. Ale ziemnioków nie można podnieść. Ale wódka jest. Wódka jest i... O, no i taką lampę też znaleźliśmy. Ja bym tą lampę, kurde, zgarnął. Czy to jest po drodze do naszego domu takie coś. O, tutaj jest nasz dom zaraz. O, widzisz, kurde, takie rzeczy. Trzeba pamiętać, że tutaj taka naftowa lampa jest. To sobie w domu ją ustawimy, fajny klimacik będzie w nocy. Radyjko gra. Dobra, na razie tak. Nie, proszę, nie rób tego. Na razie tutaj odłożymy. Potrzebujemy tak, paliwko. Ty, no to nie, no nie ma sensu, jak ja nie mogę kosiarki podnieść, no to przecież ja tego nie zamontuję na łódkę. No nie chociaż może jakbym z molo zepchnął kosiarkę, ale to będzie bardzo ryzykowne, że ona wpadnie do wody, nie? Nie no, muszę spróbować, widzowie. Muszę spróbować. Muszę spróbować, to jest nasza misja. Nie możemy grać bezpiecznie. Po to są wakacje, żeby się dobrze bawić, co nie? Ech, ech. Ty, ale ja tutaj jak podłączę to będę mógł odłączyć to paliwko? Nawet nie wiem. Nawet nie wiem, ty. Bo ja przecież muszę podłączyć ten kanisterek, nie? A nie mam chyba jakiegoś takiego innego Kanistra. Czy jest tutaj jednak? To nawet nie wiem, co to jest. Co to jest? Pick berries. Do zbierania jagódek! Na jagody będziemy mogli iść, ale jaja. I musimy się nauczyć używać tego, bo podobno mi mówiliście, że to jest do bimbru. Ale jak niby robić ten bimber? Nie mam pojęcia. To będzie, kurde, to będzie trudniejsze niż obsługiwanie tego. Do kawy. I w to musimy też zagrać, cokolwiek to jest. Ej, ja w ogóle ten telefon muszę zabrać. Telefon mi się tu ładuje. Dobra, telefon jest. Kawunia? Szybko se, czekaj. Add coffee. Kawunia. O, ale pyszna kawa! Wspaniała kawa! Przepiękne ręczniczki z McDonalda.
Muut ovat täysin paikkansa pitäviä, siis oletko itsekin?
Pyszna. A! Pasuje. Rozlał wszystko w pizdu. Najlepiej. No dobra. Tylko jestem ciekaw, czy jak ja teraz... Ja sobie zapiszę, tak na wszelki wypadek zapiszę sobie. Z tego względu, że nie wiem, czy jak podłączę ten kanisterek, to czy będę mógł go odłączyć. Z jagód robisz jabola? No dobra. Teraz tak. Equip, put tank. A mogę ten tank z powrotem, okej. No ma niby 76. Start engine. Sit. I lecimy! I zajebiście się pływa łódką w tej grze, naprawdę. Totalny chillout. Według moich obliczeń, jeśli zaparkujemy zaraz przy molo, to będę mógł zrzucić na łódkę kosiarkę i ją w ten sposób przetransportować, nawet razem z bronią. Według moich obliczeń. Ale oczywiście mogę się mylić. I to się może udać, nie? Jak ją wyciągniesz z łódki, no wypchnę łódkę na brzeg i wyrzucę tam, nie? Add fuel. Dobra, zalałem. Litra. Musimy dokończyć tu robotę, zgarnąć strzelbę. Put tank. Ale ruszył. Już prawie zrobione. Chwila, moment. Babcia już zasiadła, bo już wyczuwa, że zaraz po nagrodę przyjdziemy. Maria. Dobrze, niech babcia obserwuje. Patrzy, czy równo kosimy. I bardzo dobrze, też bym obserwował. A babcia tam udo pokazuje, łazi w tej weftę. Suknia jej się zadarła, nocna koszula, halka. Dobra, Syćko. Ja już sobie ustawię tutaj na molo tą kosiarkę. I zaraz podchodzimy do tej misji. Niebezpiecznej misji wrzucania kosiarki. Teraz pytanie, czy wjechać tą kosiarką na łódkę, czy ją zepchnąć? Wydaje mi się, że jak wjadę tutaj, coś się ostro odpali, nie? Takie mam dziwne wrażenie, no ale no dobra. Najpierw pogadajmy z babcią. Babciu, nie obrazisz się, jak też poza strzelbą wezmę też tą kosiarkę, prawda?
Taida olla valmis.
Joo, kiitos paljon. Palkkio kuistella penkin vieressä.
<laughs> Abym cię babcia za udo złapał. Oś ty kurde diablico, pewnie, że tak. Dobra, tym razem się upiekło, babciu. Czy ja mogę tutaj ten? Co to jest w ogóle? To jest... To nie jest do wody z raszarka. Co to jest? Nie wiem, ale kusi. Boże. Boże! Nie, szkoda amunicji. Nie, tym razem babciu ci się upiekło. A, na krety. Dobra, wchodzę. Proszę, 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 wyląduj ładnie. Okej. Givera jest. No i teraz pytanie, czy ja po prostu wjadę tą kosiarką na to? A, nie, nie mogę. No, nie mogę wjechać. Chyba trzeba ją wepchnąć.
Jasny chuj. <laughs> Mamy problem, tego nie przewidziałem. <laughs> A da się nadal płynąć? Dobra, wszystko się da. Dobra, jednak się nie da. Dobra, czyli łódka jednak do transportu sprzętu ciężkiego się nie nadaje. Łódź podwodna SSR Dobrodziej jest prawie gotowa na opuszczenie portu wodnego babcia. No dobra, tylko teraz jest pytanie, ty. O! Oho, broń mi w***ało. Broń mi gdzieś w***ało, nawet nie wiem gdzie. Oho, oho, broń gdzieś kompletnie wykupiło. O, tutaj jest broń. No jest jak jest, no, jest jak jest. O! Dobra. <laughs> No nic, no będzie trzeba drogą lądową przetransportować tą kosiarkę. Silnik na pewno jest w porządku. Przecież tak długo nie była pod wodą, no nie? Na pewno jest w porządku silnik. No nic, no to chociaż tą flintę przetransportujemy i wrócimy się po to, co? Iś! Wielki test zakończony niepowodzeniem, ale teraz przynajmniej wiemy. Teraz przynajmniej wiemy. Przerąbane życie. Tere, te, te, tere, te. No nie spodziewałem się, że ta kosiarka będzie za ciężka. Dobra. Jest jak jest, jest jak jest.
Tuosta, no niin.
Dobra, broń sobie. No nie, co tu robisz, głupcze?
Tervetuloa Kanela Radioon ja syöpäkokemuksistani ja kuinka hän on selättänyt sen, mitä haasteita tämä
Uspokój się. Nasza kolekcja broni rośnie w siłę. Tak, tak. Dobra, musimy się wrócić po tą kosiarkę. Jestem bardzo ciekaw, czy będę... Szczerze, to nie wygląda jak trawa, którą ja będę mógł skosić, wiecie? No, to jest chyba taka trawa... O, tutaj chociażby była trawa, ale teraz jej nie ma. Tutaj żem trochę łopatą machał. Wydaje mi się, że tej trawy nie będę w stanie skosić, że ta trawa tylko u tej babci jest taka koszowalna. Plan jest taki. Musimy udać się na polowanie i musimy pomóc naszemu koledze rąbać drewno. To są dwie rzeczy, które chcę dzisiaj na naszych pięknych wakacjach zrobić, bo jak wakacje, to aktywnie oczywiście. Na razie to siekierkę tutaj, o, zostawię. Już sobie przygotuję, nie? W razie czego. Idę po tą kosiarkę, bo nie będę w stanie wytrzymać. Jeśli starej babie kosiarki nie ukradnę, to po pierwsze, a po drugie nie przekonam się, czy mogę kosić trawę, czy nie mogę kosić trawy. Papieroski? Też weźmiemy papieroski, no. Żeby se z kumplem zapalić. A my mieli chyba te papieroski. Szkoda, że papier właśnie trochę mi brakuje, już rozumiem, że tam nie możesz jakiegoś plecaka albo co, chociaż plecak byłby totalnym pogersem, no bo jak klikasz B, no to masz niby prawą kieszeń. W lewej masz swój journal i masz swój telefon. Get more mosquito detergent, to mamy jednego questa, no nie? I my byliśmy, czekaj, Kaupa, no to to jest, tam jest sklep, tam to na dole to jest sklep, naprzeciwko tam byliśmy wczoraj mopikiem. Mopikiem tak naprawdę całą wyspę objechaliśmy i byliśmy na tym chyba punkcie widokowym, tak mi się wydaje. Jeszcze wyspę będzie trzeba zwiedzić, no. Ale wyspę Zwiedzimy może kolejnego dnia naszych wakacji, jeśli oczywiście ludzie na YouTubie będą chcieli oglądać wakacje z Dobrodziejem. Tak, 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 tak. Pamiętajcie, że każda łapka w górę na YouTubie to wykupienie losu wielkiej loterii, tygodniowe wakacje w majtkach z Dobrodziejem nad jeziorem Finlandii. <laughs> W programie przewidywane koszenie trawy, walenie browarów, cięcie drewna, robienie grilla, sauna, woda i wypady do sklepu po więcej browarów. I tylko dla subskrybentów, żeby nie było. Bo ja kurde wiem, że 30% gałganów na YouTubie to nawet nie subskrybuje, ogląda odcinki. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. I rajd mopikami, dokładnie. Cześć babcia. Dobra, zabieram. O kurde, to chwilę potrwa. On strasznie wolno jedzie tym. Mamy chwilę, widzowie. O czym byście chcieli pogadać? Rozumiem, wszystko opłacone, no, przez was. Czekaj, gdzie ta ścieżka? Tutaj? Tutaj chyba, nie? Ej! Co ta kosiarka tak wolno, Ej! Ej! Kurwa! No coś się blokuje! Nie mów mi, że będę musiał ją pchać tak. Coś tu się niedobrego robi. Ja mam dziwne wrażenie, że dopcham tą kosiarkę za godzinę i się okaże, że... O, dobra, jedzie. I się okaże, że się nie da. Babka blokadę założyła, żeby nikt kosiarki nie ukradł. Nie jest to kosiarka terenowa, widać, że do takich ogródków gruntownych, dobrze wyrównanych. Nie jedzie, no, nie jedzie! Muszę pchać. O, już widzę, widzę, widzę naszą działkę, już blisko jesteśmy. Nie zaleję silnika, nie zaleję. Na spokojnie. Dobra, wreszcie się udało. Boże, wreszcie! Kosiarka dotarła. Udało się z sukcesem dostarczyć kosiarkę. I teraz na pewno jestem pewien, że będzie problem z... że tej trawy nie będzie dało rady skosić. Oka. Nie, najgorzej, najgorzej! Nieścinalna trawa! Niestety, widzowie, gra nie jest grą roku. A może tutaj chociaż? Może chociaż tutaj? A tu? Nie, tutaj też jest nieścinalna trawa. Najgorzej, najgorzej! Tyle pracy na nic! Twórcy nie przewidzieli, że jakiś pierdolony psychopata nie dość, że zrobi tego głupiego questa, to jeszcze będzie tachał tą kosiarkę z miejscowości babki do siebie. Mimo że jasno zrobili tak, że nie da się na łódkę wrzucić tej kosiarki i oszukać. Najgorzej. Nie no, deweloperzy, tak to nie będzie. Musimy, kurde, to wprowadzić do gierki. Trawa wszędzie powinna być koszona. Ja chcę cały las wykosić. Powinno się dawać ścinać drewno, powinno się dawać ścinać trawę. Ja bym tu zaraz na przestrzał zrobił, kurde, prześwit do babki. Teraz idź zanieść. Nie!
Idziemy na polowanie. Gdzieś tutaj od babki były jelenie. Ty, a nam... I to właśnie brakuje kieszeni. No bo co, zastrzelę jelenia, będę musiał wrócić i będę musiał iść po nóż. No bo co, ryncami chyba nie opatroszę, nie? Takiego jelenia. Zara jakiego lisa albo jelenia w cymbał będziemy ten szczylać. Gdzieś tutaj w tych lasach są jelenie. Czuję to. Czuć ich odchody. Gdzie jest opcja budowy domku na drzewie? I tyrolek. Idziemy na polowanie. Coś na pewno upolujemy. Może jakiegoś szczura albo co. Ile ja mam amunicji w tym też to jest pytanie. Chyba za dużo nie mam. Wydaje mi się, że mam tylko jeden strzał. To jest najgorsze. Tam jest droga, już widzę asfaltówkę. Tutaj generalnie kręciły się jelenie, jak jeździłem mopikiem wczoraj. Trasa tutaj idzie do babki. Quest na lisa, ale to nie w tej grze. Teraz to jak na złość, pewnie żadnego jelenia nie znajdziemy. Nie ma grzybów, nie rosną, bo teraz jest lato, a grzyby dopiero we wrześniu. No ja bym sobie upolował właśnie, jestem ciekaw, pewnie jest nóż potrzebny, żeby tego... Czyli będę musiał zastrzelić, wrócić się, zabrać nóż i dopiero wtedy coś spróbować zrobić. Ale testujemy gierkę do maksimum. Co można, czego nie można. Jeszcze musimy tak, pomóc koledze z naprzeciwka nad jeziorem, odwiedzić wyspę, pędzić bimber, zbierać jagody, to też ważne. Właśnie, gdzieś tu nie widzę nigdzie jagód. Widzicie gdzieś jakieś krzewy jagodowe? Bo mamy tą zbieraczkę do jagód, a nie widzę, żeby gdziekolwiek były. Także jeszcze całe mnóstwo przygód nam zostało. No i ostatnio chyba na tej skale był jeleń. Się zaklinował, ale nie ma teraz dziada. A to problematyczne, jak nie ma tego dziada. Bo generalnie ten jeleń był idealny do upolowania. Tam coś jest? Nie wiem, czy to jeleń, czy kamień. Powolutku, powolutku zajdziemy. Nie, to są jakieś bzy obsrane, a nie jeleń. Teraz jak na złość nic nie znajdę, nie? Żadnej zwierzyny, nic. Pewnie od dźwięku kosiarki się popłoszyło, wszystko jest miliony kilometrów stąd. A może babkę jakbym odpierdolił, to by ją nożem dałoby wypatroszyć i usmażyć. No wtedy no to gierka by była totalnym pokczampem jakby. Trochę głupio, że deweloperzy nie przewidzieli tego, że może ktoś chce skosić trawę, a z drugiej strony by przewidzieli, że ktoś by zabił babę i próbował ją zjeść na grillu. I głowę schować w piwnicy. No jak na złość, nic tu nie znajdziemy teraz, nie? To przyspieszę kroku. Przecież pewnie hałas zrobię taki, że cała zwierzyna przede mną będzie się płoszyć. Nie wiem, czy bym w prawo nie odbił i nie przeczesał tak, żeby nie odbiegać zbyt daleko. No to jest jakiś taki lasek, nie? Znaczy rzeczka. I tam jest mostek. Kurde, no widzieliśmy jelenia, nie? Widzieliśmy jelenia jak najbardziej. Ale akurat wtedy nie miałem jeszcze broni. No i wtedy zdecydowałem się zużyć amunicję i strzał i swoją żądzę mordu na babkę, a nie na jelenia. Nie wiem, przeczeszę jeszcze tutaj, ale na razie bieda niestety. Jak na złość. Ani jednego jelenia, nic.